Witajcie rodacy! Dzisiaj kolejna gra z serii Jak przegrać grę supportem. Mamy dzisiaj supporta Heimera. Koleś się nazywa Chwas. No myślę, że tutaj na początku powinno być C, a na końcu T i wtedy jego nick idealnie by go opisywał.
Sekund do pojawienia się stworów.
Cóż, no koleś mówi tak, będę supportem Heimerem. No myślę sobie, bez sensu, słaby wybór, beznadziejny. No ale dobra, jeżeli będzie grał normalnie jak support, no to jeszcze może ma to jakiś minimalny chociaż sens, jakaś szansa, żeby wygrać. Ale patrzcie, co ten debil będzie robił. Pierwsze co, postawił tu już tureta, czyli już widziałem, że ten kutas będzie pchał linię i kradł miniony.
Pojawiły się stwory.
No i teraz zobaczymy, jak się to potoczy. Proszę bardzo. Puszuję. Puszowanie jest zajebiście głupie, przecież teraz może tutaj wpaść jungler, zwłaszcza że mamy tutaj po tej stronie, która jakby ułatwia ominięcie warda. Powinny się stawiać dwa wardy tu i tu. Patrz, pcha, kradnie miniony. Powiedziałem, żeby przestał dotykać miniony. No niestety debil chyba nie potrafi tego zrozumieć. Proszę bardzo. I w taki sposób przegrywa się gry rankingowe. I to było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.